Cześć, jesteśmy w przeklimatycznym miejscu, które nazywa się Cocktail Bar 17 Schodów i to dzięki właśnie 17 schodom dzisiejsza sesja jest w ogóle możliwa, także serdeczne podziękowania. Link zamieszczę w opisie filmu, żebyście sobie sprawdzili, co to jest za fajne miejsce. A dzisiejszą sesję będziemy przeprowadzać z... Przedstaw się proszę.
Cześć kochani, nazywam się Olga Dąbkiewicz, mój pseudonim artystyczny Marvelous Retro Lady.
No właśnie, będziemy dzisiaj robić taką sesję w stylu retro, a dokładnie?
Sesję inspirowaną filmem chociażby Wielki Gatsby, czyli lata takie 20. I taka inspiracja latami 20.
No właśnie i mam nadzieję, że ta sesja wyjdzie. Trochę mam tremę, słuchajcie, bo chcę oczywiście jak zwykle, żeby wyszło jak najlepiej. Będziemy się starać, żeby oczywiście tak było. Słuchajcie, czym postanowiłem dzisiejszą sesję robić? Mam tutaj obiektyw, który już trochę znacie. To jest Lumix 25mm f1.7. Bardzo sympatyczny obiektyw, jeden z takich podstawowych, jeżeli chodzi o system Micro 4/3. I to będzie do większości ujęć, to będzie do większości zadań. Natomiast gdybyśmy chcieli robić takie bliższe portrety, to też jest taki obiektyw, który znacie, Sigma 56mm f1.4. Bardzo dobry portretowy obiektyw. No, można powiedzieć, że taki kultowy, jeżeli chodzi o ten system. Także takie mamy zamiary, co z tego wyjdzie, to zobaczymy, ponieważ tutaj jest ciemno i uwierzcie mi, naprawdę ciemno, przy okazji klimatycznie dzięki temu. Trzeba się będzie doświetlać. Przede wszystkim się będziemy doświetlać lampą Quadralite Stroboss 60 Evo. Bardzo dobra, bardzo uniwersalna lampa. I jeżeli się uda, jeżeli będzie na to czas i miejsce i starczy nam pomysłu, mi tak dokładniej, to jeszcze użyjemy Reportera 200 Pro TTL, też Quadralite, jako takiej lampy kontrowej, można powiedzieć. To będzie światło tylne, ale główne w tym zastosowaniu. No, jeżeli się uda, to Wam pokażę zdjęcia, jeżeli się nie uda, no to trudno, skończy się tylko na zamiarach. No i co? I dziękujemy bardzo serdecznie, zapraszamy do oglądania zdjęć. Cześć! Bardzo szybko jednak rzeczywistość zmusiła mnie do zweryfikowania pierwotnych założeń. To znaczy, owszem, główną lampą faktycznie był Stroboss 60 TTL Evo, a Reporter 200 TTL został użyty, ale pełnił inną niż w pierwotnym założeniu rolę. Dał kolor i światło konturowe, ale nie przejął głównej roli. Ale o tym za chwilę. Oglądacie właśnie zdjęcia, w których oświetleniu postanowiłem połączyć światło lampy Stroboss ze światłem zastanym, ze świecących na żółto kinkietów. Założyłem, że takie połączenie może wprowadzić do zdjęć trochę różnorodności, że dzięki temu na zdjęciach będzie się więcej działo. Na początku trochę eksperymentowałem z proporcjami światła z lampy i z kinkietów, co widać na zdjęciach, i choć w teorii miały to być zdjęcia próbne, to wyszły na tyle dobrze, w głównej mierze dzięki doskonałej ekspresji czy wręcz grze aktorskiej modelki, że uznałem, że można je pokazać światu.
Wszystkie zdjęcia, jakie tu widzicie, zostały zrobione obiektywem Lumix 25mm f1.7, czyli najtańszym stałoogniskowym obiektywem systemowym, jaki został zaprojektowany do linii aparatów Panasonic z mocowaniem Micro 4/3. I jak się okazało, był to jedyny obiektyw, który użyłem w tej sesji. Klasyczny, standardowy kąt widzenia, odpowiadający ogniskowej 50 mm dla aparatów pełnoklatkowych, okazał się być idealny dla tej przestrzeni i do założeń sesji. Sigma 56 mm f1.4 była za wąska. Po kilku przymiarkach wiedziałem już, że ten znakomity skądinąd obiektyw nie znajdzie tu zastosowania. Ze względu na bardzo ciemne warunki drżałem o to, jak sprawi się autofokus w GH5 w połączeniu z Lumixem 25 1.7. Okazało się jednak, że mimo fatalnych warunków, jak faktycznie było ciemno, zobaczycie później, sprawdził się bardzo przyzwoicie i podczas całej okołogodzinnej sesji ledwie w kilku zdjęciach ostrość była nietrafiona. Na szczęście nie w tych najlepszych. Oczywiście zawsze można ostrzyć manualnie, a GH5 pomoże tu wydatnie dzięki funkcji Focus Peaking, ale jednak autofokus przyspiesza i ułatwia pracę. Fotografowałem cały czas na w pełni otwartej przysłonie z dwóch powodów. Raz, że wówczas obiektyw, prawie każdy, daje bardziej miękki obraz, nieprzesadnie ostry, co często w fotografii portretowej wychodzi na dobre, a poza tym, chcąc nawiązać do specyfiki filmów czy fotografii z dawnych czasów, musimy pamiętać, że ówczesne obiektywy nie były tak ostre jak dzisiejsze. A więc nieco bardziej miękki obraz jest tu jak najbardziej na miejscu. A drugi powód to ten, że bardzo podoba mi się rozmycie tła w tym obiektywie na w pełni otwartej przysłonie. Nie jest przesadnie duże, ale za to bardzo przyjemne dla oka, przynajmniej mojego. Ale zerknijcie na te zdjęcia. Inna sceneria, która wymagała zupełnie innego podejścia, jeśli chodzi o oświetlenie. Jak osiągnąłem taki efekt? Ustawienie światła na modelkę nie wystarczyło, by kadr można było uznać za dobrze, czytaj ładnie oświetlony. Oświetlało modelkę, ale widoczne po prawej stronie słupy, filary były niemal całkowicie ciemne i zupełnie nieciekawe. Wyglądały właściwie tak, jak na tym zdjęciu. I tu właśnie przyszedł czas na skorzystanie z drugiej lampy, czyli Quadralite Reporter 200 TTL Pro. Ustawiłem ją po lewej stronie kadru, z tyłu, pod ścianą, prawie w rogu, na wysokości około 2 metrów, skierowaną nieco w dół, w stronę modelki. Dało to efekt widoczny na tym zdjęciu.
Tu muszę zastrzec, że modelka jest niedoświetlona, ponieważ dopiero ustawiałem światło do tej sceny i przednia lampa miała ustawienia ze sceny poprzedniej, niedostosowane jeszcze do obecnej. A samo zdjęcie jest w ogóle nieobrobione, to czysty raf. Ale jak widzicie, zarówno modelka, jak i cała prawa część kadru, a więc filary i fragment schodów, były ładnie podświetlone w konturowy sposób. Zyskała i sama modelka, ale przede wszystkim właśnie prawa część kadru, która po prostu odżyła, a wręcz w ogóle zaistniała w całkiem atrakcyjny sposób. Jednak zwykłe białe światło jeszcze nie ubierało tego kadru tak, jakbym sobie tego życzył. Jaki kolor mógłby być doskonałym uzupełnieniem żółto podświetlonego baru w tle oraz czerwonej szminki modelki? Oczywiście niebieski. Sięgnąłem więc do mojego plecaka po zestaw kolorowych filtrów żelowych Quadralite Parrot i wybrałem ten właściwy. Dało to dużo bardziej atrakcyjny efekt. Przy okazji, żeby mieć pogląd odnośnie warunków oświetleniowych, zerknijcie na to zdjęcie. Tu po prostu nie błysnęła z jakichś powodów przednia lampa, ale dobrze obrazuje to, w jakich warunkach przyszło mi pracować. Po odpowiednim ustawieniu obu lamp oraz po obróbce uwzględniającej specyfikę starych taśm i negatywów, efekt jest taki, jak widzicie obecnie i jak widzieliście na pierwszym zdjęciu z tej serii. Co do obróbki, głównie chodziło o niski kontrast oraz o pewne przesunięcie i lekkie zdesaturowanie kolorów. Nie było moim zamiarem dokładne odtworzenie kolorystyki pierwszych filmów kolorowych, a jedynie pewne nawiązanie do tamtych czasów. Ważnym elementem obróbki, w istotny sposób wpływającym na osiągnięcie ostatecznego efektu, było ustawienie parametru Clarity na -16, czyli de facto delikatne zmniejszenie ostrości całego zdjęcia. Cóż, ostrość współczesnych obiektywów nie zawsze działa na naszą korzyść. Czas leciał, a chcieliśmy z Olgą skorzystać z jeszcze jednego miejsca w tym klubie, z baru. Tu przyjąłem właściwie tą samą zasadę oświetlenia, co w poprzedniej scenie, czyli jedna lampa od przodu, a druga kontrująca z tyłu pod kątem w kontrze. Tyle, że lampy zamieniły się stronami. Główna poszła na lewo, świeciła zza baru, o, tu widzicie jak. A druga z tyłu z prawej strony, co było podyktowane po prostu uwarunkowaniami przestrzeni. Modelka, jak widzicie, wystąpiła też w zmienionej stylizacji. Czerwone rękawiczki i takiż akcent we włosach doskonale komponowały się z żółto-pomarańczowym oświetleniem baru oraz niebieskim światłem kontrowym z Reportera 200. Aha, nie wspomniałem do tej pory o softboxie, którego użyłem, a który widzieliście przed chwilą. Jest to Quadralite Litebox 50 na 50 cm. Bardzo fajny, nieduży i składany jak blenda softbox, bardzo poręczny na sesjach wyjazdowych. Należy go zamontować na uchwyt typu S-Holder. Niestety nie jest możliwe, by montować go na lampach z mocowaniem Bowens, a szkoda.
S-Holder umożliwia też zamontowanie w nim lampy Stroboss lub Reporter 200. Podsumowując, jak w tej sesji sprawił się najtańszy systemowy obiektyw stałoogniskowy Lumix w systemie Micro 4/3? Otóż sprawił się bardzo dobrze. Lumix 25mm f1.7 to jest mały, zgrabny, nieduży, bardzo fajny i wystarczająco dobrej jakości obiektyw, żeby można go było zabierać spokojnie również na bardziej wymagające zawodowe sesje. Chciałbym zachęcić wszystkich jego posiadaczy, którzy być może trochę o nim zapomnieli, żeby jeszcze raz spojrzeć na niego troszeczkę łaskawszym okiem i może zabrać go na parę sesji kolejnych, jeżeli dawno tego nie robiliście, bo naprawdę może się odwdzięczyć bardzo dobrym obrazkiem. Trzeba znać jego specyfikę. Jednocześnie jest to obiektyw dość uniwersalny, ale jak każdy ma swoją specyfikę i oczywiście w zależności od rodzaju, od charakteru sesji może się zdarzyć, że do danej sesji bardziej odpowiedni będzie inny obiektyw, nawet o tej samej ogniskowej, ale dający po prostu obraz o nieco innym charakterze. Ale jeżeli poznamy ten obiektyw i będziemy wiedzieć, czego się można po nim spodziewać, no to może to być naprawdę bardzo dobre narzędzie do również zawodowych sesji, tak jak wspomniałem przed chwilą, szczególnie biorąc pod uwagę rewelacyjny stosunek ceny do jakości. Obiektyw jest ostry już od maksymalnie otwartej przysłony, co wcale nie jest takie oczywiste. Można powiedzieć, że w pewnych sytuacjach, jeżeli chodzi o sesje portretowe, nawet jest trochę za ostry. Tak jak mówiłem już wcześniej w trakcie filmu, bardzo często przy użyciu tego i innych obiektywów zresztą też muszę troszeczkę zmniejszać ostrość całego zdjęcia, żeby osiągnąć efekt takiej fajnej miękkości. Innymi słowy, żeby zdjęcie po prostu nie było przeostrzone. Także jeżeli chodzi o ostrość, czy też to, co można uzyskać, jeżeli chodzi o ostrość za pomocą tego obiektywu, to naprawdę nie ma na co narzekać. On nie jest za mało ostry. Może się okazać, że jest trochę za ostry. No i jest to obiektyw, który jest naprawdę godny uwagi. Co do lamp. Lampy oczywiście również sprawiły się bardzo dobrze, natomiast być może zastanawialiście się, dlaczego jako lampy głównej użyłem słabszego Strobossa 60, a nie mocniejszego Reportera 200.
Odpowiedź jest bardzo prosta. Otóż w tak ciemnych warunkach, jakie panowały właśnie w tym pomieszczeniu, na tej sali, nawet Stroboss jest po prostu lampą za mocną. I mimo tego, że pracował na minimalnej mocy, musiałem go odstawiać nieco dalej i jednym z powodów zastosowania softboxa, nie jedynym, ale jednym z powodów, było to, że chciałem po prostu zabrać jeszcze troszeczkę światła. Ten softbox robił po prostu za tłumik. Tak było w szczególności w przypadku pierwszej sceny, potem już miałem troszeczkę większe pole manewru i w ogóle trzeba było troszeczkę inaczej myśleć o oświetleniu tych scen, bo mieliśmy zupełnie inne tło, podświetlony bar i tak dalej. Natomiast no właśnie to było głównym powodem, dlaczego słabsza lampa poszła na doświetlenie modelki, czyli na główny plan, a mocniejsza lampa robiła za kontrę. Tam miałem taką możliwość, żeby tą mocniejszą lampę postawić w znacznie większej odległości. To była odległość około 4 do 5 metrów od modelki. Jednocześnie bardzo ładnie, jak widzieliście, oświetlało i ożywiało resztę sceny, a i tak pracowała na minimum mocy. A wracając jeszcze na chwilę do Lumixa 25mm f1.7, właściwie do zestawu, do tandemu, w jakim pracował razem z GH5, absolutnie mnie zaskoczyło, jak dobrze działał autofokus w tak ciemnych warunkach, bo to, że autofokus w fotografii dobrze działa w przyzwoitych i dobrych warunkach oświetleniowych, no to nie jest niczym niezwykłym. Natomiast tam było naprawdę ciemno i byłem pełen niepokoju, jak to będzie. Oczywiście, tak jak też mówiłem wcześniej, zawsze można ostrzyć ręcznie, ale tutaj ten autofokus poradził sobie naprawdę dobrze i było to naprawdę duże pozytywne zaskoczenie. A więc chętniej, śmielej i pewniej używajcie swojego Lumixa 25mm f1.7. To jest naprawdę dobry obiektyw stałoogniskowy, zaprojektowany specjalnie dla Lumixów w Micro 4/3. Nie bójcie się go, zupełnie się nie przejmujcie, że to jest najtańsza stałka z systemu. Ona jest naprawdę dobra i spokojnie można jej używać w zawodowych zastosowaniach. A jeżeli lubicie moje filmy i chcecie docenić moją pracę, to zapraszam do serwisu Patronite albo Buy Coffee. Wszystkie linki macie w opisie filmu. Możecie też sprawdzić ceny i dostępność wszystkich wymienionych sprzętów użytych w trakcie tej sesji. Również linki macie w opisie filmu. Polubcie film, zasubskrybujcie kanał i skomentujcie, gdyż interakcja jest fajna. Dzięki Wam serdeczne i do zobaczenia do następnego razu. Hej!